Jeszcze słowo do powiedzenia. Przygotowując się do pierwszej spowiedzi, otrzymacie takie wskazówki, takie słowa, jak niektórzy mówią, formułki, które pozwolą wam wszystko po kolei wypowiedzieć. Będziecie wiedzieć, jak się spowiadać. Jednak nie same te formułki są najważniejsze, tylko wasza szczerość, przygotowanie waszego serduszka, rachunek sumienia, żal za grzechy, postanowienie poprawy i szczerość przy tej spowiedzi. A te formułki, jak będziecie wypowiadać i zamienicie jakieś słowo, to się nie przejmujcie. Najważniejsze jest, żeby wszystkie te elementy były zawarte w spowiedzi. Czyli żeby powiedzieć spowiednikowi, kim jesteście. W waszym przypadku, kiedy klękasz do pierwszej spowiedzi, to mówisz: jestem uczniem klasy trzeciej, przystępuję do spowiedzi pierwszy raz i można powiedzieć imię też przy okazji. I wtedy ksiądz już wie, że to jest dziecko pierwszokomunijne. I przy następnych spowiedziach już nie trzeba liczyć tych spowiedzi, tylko wystarczy powiedzieć, że u ostatniej spowiedzi byłem około miesiąc temu. Albo datę ostatniej spowiedzi, że byłem u spowiedzi 15 marca na przykład. To będzie pokazywało spowiednikowi, z jaką częstotliwością przystępujesz do spowiedzi. To pomoże mu ocenić, jak bardzo dbasz o swoją duszę. Ja zachęcam, abyście do spowiedzi przychodzili. Ja mam taką zasadę 1 na 2. Albo jedna spowiedź na 2 miesiące, albo jeden miesiąc, dwie spowiedzi. Czyli tak, co 2 tygodnie albo co 2 miesiące. To jest taki dość dobry okres. W ogóle bardzo Was zachęcam do przeżycia pierwszych piątków miesiąca, czyli 9 razy co miesiąc, żeby przystąpić do spowiedzi i w ten sposób doświadczyć miłosierdzia Bożego, a to pomoże Wam też dobrze opanować tę spowiedź i się nie bać jej, bo naprawdę nie ma czego. Pan Jezus jest miłosierny, kocha nas, uzdrawia nasze serca, przebacza nam grzechy. Dlatego ze spokojem, z odwagą przychodźcie do konfesjonału, wyznawajcie swoje grzechy, a Bóg jako miłosierny nam je odpuszcza. Nie tylko wam, nie tylko waszym rodzicom, ale ja tak samo i wszyscy księża przystępujemy czasem do konfesjonału, żeby się wyspowiadać. Więc nie tylko w środku jestem, ale czasem klęczę tak jak wszyscy i wyznaję swoje grzechy. I bardzo Panu Jezusowi jestem wdzięczny, że mi moje grzechy odpuszcza. A teraz niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.